Witajcie, znajdujemy się w Gorzędzieju. Jest to miejscowość w gminie Subkowy. Zaczniemy opowiadać o najciekawszych miejscowościach w naszej gminie i powiecie właśnie od tego miejsca, bo to najstarsza osada, potem miasto, a potem znowu osada na naszej ziemi. Swoją historię rozpoczyna w czasach, kiedy powstaje państwo polskie. Po upadku Marchii Wielkomorawskiej pojawiły się, wykształciły się trzy państwa. Pierwsze to oczywiście Czechy, następnie Ruś, a później kształtuje się państwo polskie. Państwo polskie, które swoją siłę zawdzięcza oczywiście drużynie książęcej, książęcej drużynie Mieszka Pierwszego. Rzecz jasna, sam Mieszko Pierwszy nie byłby tak wielkim władcą, gdyby nie jego trzech wielkich przodków. Niemniej podróżnik Ibrahim ibn Jakub, który gościł na cesarskim dworze w Magdeburgu, określił Mieszka jako wielkiego króla. Skąd Mieszko Pierwszy i Gorzędziej? No właśnie, w czasach, kiedy żyje i rządzi Mieszko Pierwszy, rodzi się w czeskich Libicach mały Wojciech. Mały Wojciech, który na ołtarzu zostaje zaniesiony przez swego ojca i w stanie agonalnym umierający ojciec powie: albo panie weźmiesz to dziecko do siebie, albo zachowasz je przy zdrowiu i życiu i ja wtedy uczynię wszystko, aby został ten człowiek kapłanem. Tak się stało. Kiedy będzie miał lat siedem, spotka się razem z Bolesławem w Magdeburgu. Późniejsza znajomość, a potem pewnie przyjaźń zaowocują. Kiedy w dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Wojciech jako biskup uda się do pogańskich Prus po to, by nawracać na nową wiarę, spotka się z Bolesławem, ten będzie obiecał mu nawet drużynę wojowników, on z niej zrezygnuje, mówiąc, że będzie nawracał słowem jak Jezus, a nie mieczem. No i właśnie znajdujemy się w tym miejscu, w którym święty Wojciech spotkał się pewnie z wieloma ludźmi, którzy tutaj mieszkali. Tu była osada, zresztą późniejszy pierwszy opis Gorzędzieja pochodzi z tysiąc dwieście dwudziestego czwartego roku i informuje nas o miejscowości Grodenzis, co wskazuje na miejscowość zwaną jako Gród, czyli siedzibę obronną, siedzibę, gdzie spotykają się z pewnością kupcy, bo tutaj przez Wisłę ma miejsce bród, czyli miejsce, przez które przedostają się pewnie głównie właśnie handlujący. Wojtek, święty Wojtek później spotyka się tu z ludźmi, pewnie celebruje mszę świętą, pewnie też spowiada ludzi. No i na tym miejscu później powstanie kościółek. Kościółek na czterdziestometrowej skarpie nadwiślańskiej, piękna, gotycka, e, e, gotyk nadwiślański, tak charakterystyczny tylko dla naszego krajobrazu. No właśnie, piękny kościół zawdzięcza i osada zawdzięczają później nadanie praw miejskich. Gorzędziej otrzymuje je w tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym roku od biskupa płockiego Tomasza. Szybko je utracił, bo w tysiąc trzysta dwunastym roku Krzyżacy zakupili Gorzędziej. Ale po co? Otóż wiemy, że od tysiąc trzysta roku następuje osuwanie się skarpy. sześćdziesiąt procent grodu zsunęło się wraz z, właśnie ze skarpą do Wisły. A po co Krzyżakom w takim razie ceglany kościółek, który przestaje pomalutku spełniać swoją funkcję? Budulec. Krzyżacy brali cegły z gorzędziejskiego wówczas kościoła i zawozili je po to, by budować swój wielki Malbork. Jedne z pierwszych pewnie cegieł w Zamku Malborskim pochodzą właśnie z Gorzędzieja. Krzyżacy w tysiąc trzysta dwunastym roku zmieniają ów kodeks i prawo z osady miejskiej na właśnie osadę wiejską. Od tej pory już jest Gorzędziej wioską, a do siedemnastego wieku stanowi odrębną parafię, niezależną parafię. Później stanowi parafię filialną, filialną kościoła w Subkowach. Co ciekawe też i znamienne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, dwudziestego dziewiątego kwietnia, ma miejsce bardzo ciekawe wydarzenie. Otóż relikwie świętego Wojciecha, wiezione z Gniezna, trafiają tutaj do Gorzędzieja. Zresztą byłem wtedy w ósmej klasie szkoły podstawowej, sam jako rycerz chroniłem tychże relikwii, które zostały wprowadzone do kościoła w Gorzędzieju.
Do dzisiaj się tutaj znajdują. Jan Bernard Szlaga, biskup pelpliński, uznał to miejsce, zatwierdził to miejsce jako sanktuarium. No i dzisiaj można tutaj przyjechać, w spokoju się pomodlić albo spędzić kilka właśnie chwil po to, żeby się wyciszyć też zupełnie. Tu słychać tylko wróbelki i karmelici bosi, którzy od dziewięćdziesiątego siódmego roku tutaj zamieszkują, dbają o to miejsce, rozbudowując je. Zapraszam i zachęcam do zwiedzenia, bo warto zobaczyć piękny kościół, później zobaczymy go w środku, ale też wspaniałe otoczenie, które pięknie rozpościera się tutaj wokół kościoła. I to nie tylko zimą. Dziękuję.